Sobotni wieczór w Mrągowie był pełen emocji, zapewnili je zawodnicy walczący podczas drugiej gali w formule K jeden w gościńcu Molo. Choć gala miała charakter półzawodowy, a pojedynki były jedynie sparingami, to woli do walki zawodnikom nie brakowało.
Jest to gala sparingowa, czyli nie ma u nas wygranych, przegranych. Po prostu chcemy sprawdzić się, chcemy pokazać światu, jak to wygląda. Oczywiście będzie pokaz łapkowania, bo zrezygnował nam, zrezygnował nam dwóch w sumie przeciwników. Przeciwnik w wadze osiemdziesiąt sześć kilo nie przyjechał dla Maćka Domina, miała być to walka e, zawodowa, walka wieczoru. I oczywiście też zrezygnował nam kolega z Paco Olsztyn, który miał walczyć z Łukaszem Smolińskim w wadze super ciężkiej w Open. Po prostu tylko zrobimy pokaz tarczowania z udziałem Maćka Domina. W dwa tysiące szóstym roku Daniel Wołosz i Marcin Kociubski postanowiliśmy zacząć trenować sporty walki. Zapisaliśmy się do, do Marka Terlika z Mikołajek, gdzie razem podjęliśmy wspólną walkę. Pojechaliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku, pojechaliśmy całym teamem na zawody. Praktycznie rozwaliliśmy całe zawody, zdobyliśmy, przywieźliśmy pięć medali, dwa złote, jeden brąz i dwa srebrne. I tak po prostu za, zacisnęło się to wszystko w naszych sercach i zaczęliśmy już budować na własnym boisku w hotelu galę. I mam nadzieję, że będą w przyszłości to gale zawodowe.
Kątem na ryj. Dobrze.
Jedziesz!
Chcemy upowszechniać ten sport sztuki walki w Mrągowie właśnie poprzez galę, wyjść z, z sali treningowych do miasta, pokazać, że coś takiego istnieją, kluby, które uczą sztuk walki. My uczymy sztuk walki, jaki jest muay thai, kickboxing i organizujemy walki w formule K jeden.
Formuła K jeden polega na połączeniu dwóch technik walki, muay thai oraz kickboxingu.
Będą walczyć w technice w stójce, w, w technice z low kickiem, to jest kickboxing plus low kick. Przyjechali do nas zawodnicy z, z Czarnych Słupsk, z Our Team Poznań, z Camel Fighting Club Olsztyn oraz M M A Mrągowo Otkiński Team. Oczywiście nasz klub Kaliniak Team Mrągowo, który jest organizatorem.
K jeden jest to taka organizacja japońska, która do Europy dopiero raczkuje, wprowadza się, że tak można to określić. Są zasady kickboxingu, ale też i wielu muay thaiowców, czyli boks tajski, wielu takich zawodników się w tym bije, ponieważ jest to najostrzejsza formuła walk w stójce, gdzie są kolana, jest clinch, dozwolony tam do pięciu sekund aktywnego clinchu. Jeżeli nie ma clinchu, nie ma kolan, jest przerywany, tak? Nie bijemy się w parterze, e, czyli tak no, podwórkowo mówiąc, nie kopiemy leżącego, czy też nie kładziemy się, tylko stójka, czyli low kicki, kopnięcia na nogi, na brzuch, na, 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 na szczękę.
Dzisiaj będzie propozycja też, po prostu za kwotę finansową ktoś będzie mógł z jednym, oczywiście w ochraniaczach, wystartować z naszym jednym z zawodników.
Ciężki trening, determinacja i myśl o zwycięstwie. Tego z pewnością nie można odmówić zawodnikom walczącym podczas tej gali. Wielu z nich mimo młodego wieku wyciskało siódme poty, aby pokonać przeciwnika.
Uwaga! Gotowi? Gotowi? Chodź! Dobrze, Kubek, pracuj, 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 tak, tak, boksuj. Lewa ręka. Tak. Boksuj, boksuj, Kuba, boksuj, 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 kolano, boksuj. Dołóż prawy. Podwójny lewy prawy. Tak. Boksuj, dobrze. Kuba, nie spinaj się, leciutko, lewy boksuj. Dobrze, Kuba, kolano, kolano. Tak. Dobrze,
Każda dyscyplina sportu, czy to kajakarstwo, czy, czy nie wiem, czy szachy, no szachy może przesadą, ale no czy piłka nożna, wszędzie są kontuzje, tak? Jeżeli się do tego podchodzi jakoś profesjonalnie, się trenuje, przygotowuje i, i przestrzega się jakichś tam zasad, to wszystko jest bezpieczne.
Co panu daje ten sport?
No daje nam charakter, siłę fizyczną, oczywiście postęp w życiu codziennym.
Jest e, trzech zawodników z Mrągowa plus czwarty, no dosłownie wczoraj z teamu M M A Mrągowo się zgłosił do nas, że chciałby się sprawdzić w tej technice walk. Są też specjalni goście z Litwy, gdzie szkoła litewska razem z białoruską w Europie są na pierwszym miejscu, tak?
Zawodnicy walczyli o medal burmistrza miasta Mrągowo. Organizatorem gali był Patryk Wądołowski oraz mrągowski klub Kaliniak Team Tomasz Kalinowski.
Chcieliśmy podziękować w szczególności dla pani burmistrz, dla Otoli Siemieniec, która jest patronatem tej imprezy, która też bardzo wsparła naszą imprezę.
Typowy Muay Thai K jeden no dopiero raczkuje, tak jak mówię, my dopiero od pół roku założyliśmy stowarzyszenie wraz z kolegą Patrykiem i dopiero pokazujemy w mieście, że coś takiego istnieje. A jak sami wiemy, w Polsce góruje styl walki M M A przez chociażby Marcina, Mariusza Pudzianowskiego czy Mameda Chalidowa, który promują te walki na K S W. No i cała Polska żyje M M A. No K jeden no, nielicznie na razie jeszcze wiedzą, ale tak jak mówię, dopiero wchodzi to przez Japońską Federację do Europy i myślę, że będą jakieś wkrótce efekty.
Organizatorzy zapowiadają, że tego typu gale w Mrągowie będą odbywały się cyklicznie, najprawdopodobniej co kwartał.